Hej, witam Was serdecznie w drugim projekcie Denko. Dziś zobaczycie naprawdę dużo kosmetyków i polskich, i francuskich, i jeszcze pewnie z innych krajów. E, nie zdziwcie się, jeżeli niektóre z tych kosmetyków nie mają najlepszych składów, ale wtedy, kiedy je kupowałam, jeszcze moja wiedza nie była na tyle dobra, jak jest teraz. No i kolejnym powodem jest to, że naprawdę dużo z nich było prezentami.
Koniecznie, jeżeli miałyście któryś z tych kosmetyków, dajcie znać nam w komentarzu i napiszcie, czy u Was się sprawdził, czy też nie. Przechodzimy do projektu Denko zatem.
Zacznę od lakierów Art de Lautrec. Są to bardzo fajne jakościowo lakiery, długo trzymają się na paznokciach, nie robią smug. E, moje numerki to jest czterysta trzynaście, pokochałam te kolory. E, mam już dwa zużyte, jeszcze trzeci na mnie czeka pełny. E, są one w Polsce niedrogie, bo zaczynają się ceny od ośmiu złotych i tak myślę, że około dwudziestu się kończą, w zależności gdzie je kupicie. Naprawdę bardzo, bardzo fajna firma.
Kolejnym produktem, jakim ja Wam pokażę, jest odżywka do włosów z Garniera Ultra Doux. Jest to bardzo dobra odżywka, świetnie sprawdza się na włosach średnioporowatych do wysokoporowatych. Ona jest właśnie ta z awokado i masłem shea, u nas w Polsce też jest dostępna, kosztuje mało. E, jedynie tutaj zarzut, że niestety producent w składzie umieścił alkohol izopropylowy, także na niektórych bardziej wrażliwych skórach głowy może podrażniać, ale jest daleko w składzie, także to tylko tyle.
Teraz pokażę Wam dezodorant Fa. Zapach jogurt i wanilia, bardzo orzeźwiający, bez alkoholu. Niestety ma jeden duży, poważny minus, jest to aluminium w składzie. Ja teraz staram się takich dezodorantów nie używać. Gdyby nie to, no to naprawdę bardzo fajny, przyjemny i rzeczywiście spokojnie można z nim każdy sport uprawiać i się człowiek po prostu tak nie poci.
Kolejnym produktem są perfumy C-thru Pearl Garden, czyli ogród pereł. One są z takimi kuleczkami i te perfumy bardzo rzadko można znaleźć, właśnie te, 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 te akurat te. Pięknie pachną, są wspaniałe, długo ten zapach się utrzymuje. No i ja bardzo, bardzo lubiłam te perfumy, bo miałam ich aż kilka buteleczek i teraz Kamilka właśnie e, zużyła te perfumki.
Ja również. Teraz pokażę Wam chyba jeden z najlepszych kremów do stóp, jaki używałam. Jest on firmy Neutrogena. O, to opakowanie zostało już przecięte i do ostatniej kropelki dosłownie zużyte. Naprawdę znakomita rzecz, pięknie e, są po nim stropy nawilżone, bardzo ładny, delikatny zapach.
To jak ty do stóp, to może ja pokażę do rąk. Isana krem e, do rąk z, z rumiankiem.
Rumiankiem.
I tak, jeśli chodzi o zapach, to taki nawet ładny, trochę przypomina ten krem Nivea, ale ja bardzo nie lubiłam tego kremu i ciężko go było zużyć, dlatego, bo on zostawia strasznie tłuste ręce i cokolwiek się nie dotknie, to później te tłuste paluchy po prostu wszędzie zostają. Ja lubię kremy do rąk, jeśli w ogóle, w ogóle nie lubię kremów do rąk, ale jeśli już mam jakikolwiek wybrać, to taki, który się bardzo szybko wchłania i nie zostawia właśnie tej okropnej powłoki. Ale to oczywiście zależy od preferencji, mi akurat ten krem nie podpasował. Jeśli chodzi o same nawilżenie, to było ok.
Teraz kolejny kosmetyk, jest to Mixa, e, francuski kosmetyk, naprawdę genialny. Jest to żel do demakijażu oczu, do oczu wrażliwych z ekstraktem z róży. E, przepięknie zmywa, domywa bardzo dobrze, nawet makijaż wodoodporny, bardzo szybko zmywa i jedynym jego, bym powiedziała, małym minusem jest to, że to jest dosyć małe opakowanie, bo sto dwadzieścia pięć mililitrów, a bardzo szybko się je zużywa. Cena to jest około trzy cztery euro tutaj.
Kolejnym produktem jest produkt do ust. U mnie produkt na e, zimę, szczególnie właśnie jak się zaczyna sezon grzewczy, z którym chodzę cały czas w kieszeni i cały czas smaruję nim usta, albo ten, albo jakiś inny. Ja po prostu zawsze muszę mieć jakąś e, ochronę na te usta w tym okresie. I to jest właśnie tej Kissing Bebe Young Care. Wersja różana. Bardzo fajna wersja, bardzo ładnie mi nawilżała usta, nie mam do niej żadnych zastrzeżeń, polecam i tam kosztuje właśnie w granicach dziesięciu złotych.
Teraz Wam pokażę zmywacz do paznokci.
Z Biedronki.
Tak, to jest z Biedronki z olejem kokosowym i gliceryną. E, dla mnie, czego ja oczekuję od zmywacza, po prostu, żeby dobrze zmywał, żeby nie zostawały po tym waciku takie, takie malutkie kawałeczki i żeby nie zawierał acetonu. Naprawdę bardzo fajny za rozsądną cenę produkt.
I ten dodatkowo ma świetny atomizer na właśnie
Ach, właśnie zapomniałam o tym wspomnieć, bo ja go przywiozłam tutaj do Francji. Na początku przywo-, e, przelewałam sobie normalny zmywacz właśnie ze względu na to opakowanko, bo to wygląda tak, się tutaj naciska, na wacik się wylewa i nikt się, nic się nawet no, nie rozlewa.
pompkę. Dobra, kolejny produkt ja pomagałam zużyć Kamilki. To jest samoopalacz w sprayu. Mm, i, i co to jest? Les Cosmetics Sun?
Sun.
Dobra. Beznadziejny, śmierdzi jak każdy samoopalacz, chociaż może nie każdy aż tak bardzo śmierdzi. Zatyka pory, wysypało mi dekolt jak po prostu nie wiem co. Dobrze, że nie użyłam go, coś mnie powstrzymało, jakaś siła nadludzka, że go na twarz nie położyłam, bo naprawdę nie wyszłam z domu chyba nigdy. Yy, no nie. I zostawia plama.
Żółte plamy.
A i jeszcze kolor, jaki on opala, to jest tak nienaturalny. Nie wiem, jakbym się po prostu, nie wiem nawet czym jakimś, kurczę, nawet nie błotem, okropny, okropny kolor tego samoopalaczu. Zobaczcie i wy, wystrzegajcie się tego produktu.
Potwierdzam.
Uważajcie.
Wszystko
Strasznie.
No, jeszcze wysusza skórę i w ogóle. Boże, a śmierdziałam, jakbym z kopalni jakieś wieliczki wylazły, nie wiem, okropne.
Ojejcie, żeby e, zmienić tematykę <laughs> bardzo złą na lepszą, e, pokażę Wam e, olejek arganowy, który przywiozłam z Maroka. Jeżeli jesteś, jesteście w Maroku, e, najlepiej w ogóle te oleje kupować tam w aptece, ponieważ ja słyszałam bardzo różne historie, e, właśnie, że oni podrabiają, roz, rozcieńczają innymi olejami, więc najlepiej kupujcie takie właśnie produkty w aptekach. No naprawdę znakomity jest to ta firma e, Jera Argan.
Dżera. Dobra, kolejne, e, teraz mam wodę perfumowaną Magic Dream, to jest woda po mojej babci. No i ona tak pachnie właśnie wytwornie, kwiatowo, bardzo, bardzo ładny, ła-, ładny zapach, polecam.
Teraz ja Wam pokażę nabłyszczacz e, Kilis. Naprawdę bardzo fajny produkt za rozsądną cenę. Nie pamiętam, za ile zapłaciłam, chyba siedemnaście złotych, coś w tym stylu. Jest w porządku, nie jest...
Rozsądna cena to jest trzy złote, a nie siedemnaście.
<laughs> A znasz jakiś nabłyszczacz za trzy złote?
<laughs> Nie, ale to by było rozsądne dosyć.
Dla mnie to jest rozsądne w porównaniu z Sally Hansen.
No dobra, dobra. No.
<laughs> Dobra, lecimy dalej.
E, świetny, świetny tusz do rzęs, który pokazywałam Wam wielokrotnie, zachwalałam go. To jest ten właśnie z fioletowymi, z fioletowymi napisami, em, e, z Colossal Volum, z Maybelline. No jest świetny, wydłuża, wygrubia, pogrubia, e, rozczesuje rzęsy. Nie mam żadnych zastrzeżeń, ma cenę, okej.
Ja tutaj dostałam taki balsam, to był prezent Sephory chyba na moją rodzinę. I to jest balsam bardzo nawilżający, oni tutaj tak twierdzą. Czy bardzo? Dla mnie był średnio nawilżający. Delikatny jest zapach, ale żebym w jakiś zachwyt nie popadała, no to nie powiedziałabym i raczej bym go już więcej nie kupiła sama.
Mi odpowiadała ta konsystencja, bo ona taka, taka wodnista i dosyć szybko się wchłaniał i nie robił tłustej skóry.
Ach, tak.
To to taki plus.
Tak, tak, ale oczekuję, ja chyba lubię bardziej z zapachami, zapachami, <laughs> aż się zacięłam.
No, no, no nie, nie, nie był taki mocny zapach. Kolejna rzecz, epiduo, które trochę tam mnie poratowało, ale chyba spróbuję czegoś innego, bo wydaje mi się, że to epiduo powoli przestaje na mnie działać e, i nie wiem, może mi coś polecicie, tylko tym razem nie chciałabym od de- dermatologa maści na trądzik. E, Zastanawiam się nad Brevox, Brevoxyl, to się chyba nazywa. Jeżeli któraś z Was używała, koniecznie dajcie znać, a może Benzakne używałyście. Nie wiem, jak może na to reagować moja bardzo taka cera skłonna do podrażnień, chociaż na epiduo kiedyś jak zaczynałam je brać, też reagowała bardzo źle, dopiero później zaczął działać prawidłowo, także koniecznie mi podpowiedzcie, jeśli znacie jakąś dobrą maść bez, bez recepty z apteki na właśnie na trądzik, na stosowanie na całą skórę. I o tym, jeżeli tego jesteście ciekawi, to w opisie znajdziecie link do naszej recenzji na temat właśnie epiduo. Niestety już moja skóra na niego nie reaguje tak dobrze.
To już wszystkie nasze produkty w projekcie denko dwa. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał.
Koniecznie dajcie palca do góry.
Koniecznie. I zapraszam serdecznie na Instagram, na Facebooka, na Facebooku osobno My City of Beauty, na Instagramie pisane łącznie. Do zobaczenia następnym razem. Buziaczki, papa. I pamiętajcie o subskrypcjach oczywiście.
Pa!